Dwie informacje na koniec tego tygodnia. Po pierwsze film, w którym podsumuję sobie pierwszy tydzień mojego testu, w którym próbuję coś sprzedać, co zaprojektowałem i wydrukowałem na drukarce trzy D, powinien się pojawić w poniedziałek. Czekam jeszcze na weekend, zobaczymy, co się sprzeda w weekend, czy cokolwiek się sprzeda w weekend. No i w poniedziałek nagram materiał, w którym to wszystko podsumuję, tak więc mam nadzieję, że wypuszczę ten materiał pod koniec dnia w poniedziałek albo najpóźniej we wtorek. Po drugie, w naszej ofercie, właściwie na magazynie, już tak naprawdę pod Wrocławiem, e, znajdują się filamenty od Fiberlogy, tak więc wysyłkę mamy natychmiastową i możecie je odbierać osobiście tutaj na miejscu. I kolejna informacja to z Devilem rozmawialiśmy, jeżeli chodzi o ich filamenty i na dziewięćdziesiąt procent pojawią się ich filamenty w jeszcze lepszych cenach niż są obecnie u nas w sklepie, właściwie w jeszcze lepszych, w lepszych cenach niż są obecnie na sklepie. Zastanawiałem się tylko, co wybrać, A B S, P L A, P E T G czy coś jeszcze, jakie kolory, możecie dać znać, co wy uważacie, bo pomoże nam to zamagazynować się w prawidłowy sposób. Życzę wszystkim udanego weekendu i czekam na wasze komentarze pod tym materiałem wideo.